Toyota od dawna postrzegana jest jako symbol niezawodności i praktyczności. Jednak za tym wizerunkiem kryje się znacznie więcej, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Wiele funkcji oraz rozwiązań inżynieryjnych przez lata pozostaje niezauważonych nawet przez właścicieli. W tym wideo poznasz 15 ukrytych funkcji Toyoty, których odkrycia naprawdę się żałuje, gdy dowiaduje się o nich zbyt późno. Numer 1. Sekretny tryb sterowania szybami. W wielu samochodach Toyota przewidziano ukryty tryb sterowania szybami za pomocą fabrycznego kluczyka, o którego istnieniu większość właścicieli nawet nie wie. Funkcja ta pozwala otwierać lub zamykać wszystkie szyby jednocześnie, nawet będąc poza kabiną pojazdu. Wystarczy przytrzymać przycisk otwierania lub zamykania na kluczyku, a elektronika samochodu przekazuje polecenie do mechanizmów szyb. W efekcie szyby płynnie opuszczają się lub podnoszą bez konieczności zajmowania miejsca za kierownicą. Praktyczne zastosowanie tego trybu jest szczególnie odczuwalne w ciepłych porach roku. Samochód stojący na słońcu gromadzi wewnątrz gorące powietrze, przez co wejście do środka staje się nieprzyjemne, a nawet niebezpieczne. Możliwość wcześniejszego przewietrzenia wnętrza obniża temperaturę w kabinie, zmniejsza obciążenie układu klimatyzacji i sprawia, że podróż staje się komfortowa od pierwszych sekund. Zimą funkcja ta pomaga upewnić się, że wszystkie szyby są całkowicie zamknięte, jeśli wątpliwości pojawiły się już po odejściu od samochodu. Wielu właścicieli Toyoty dowiaduje się o tej możliwości przypadkiem dopiero po latach użytkowania. Producent rzadko podkreśla takie drobne rozwiązania, traktując je jako element ogólnego komfortu. W niektórych przypadkach funkcja może być programowo wyłączona i aktywowana dopiero przez ustawienia lub diagnostykę. Tryb ten wyraźnie pokazuje podejście Toyoty do detali, w którym użyteczne rozwiązania istnieją cicho i niepozornie, lecz w odpowiednim momencie okazują się naprawdę niezastąpione. Numer 2. Automatyczne zamykanie szyb podczas deszczu. W niektórych samochodach Toyota zastosowano ukrytą funkcję, która automatycznie zamyka szyby w momencie rozpoczęcia deszczu, nawet jeśli pojazd stoi zaparkowany bez kierowcy. Podstawą tego systemu jest czujnik deszczu, który większość właścicieli postrzega wyłącznie jako element sterujący wycieraczkami. Jednak w niektórych wersjach wyposażenia jest on powiązany także z modułem komfortu odpowiedzialnym za sterowanie szybami. Gdy tylko czujnik wykryje opady, elektronika wysyła polecenie zamknięcia wszystkich uchylonych szyb. Praktyczna wartość tej funkcji staje się oczywista w realnych warunkach. Pogoda potrafi zmienić się nagle, szczególnie latem lub w okresach przejściowych. Pozostawione uchylone szyby w ciągu kilku minut zamieniają wnętrze w źródło problemów.
Wilgoć dostaje się na fotele, boczki drzwi oraz moduły elektroniczne, co prowadzi do powstawania zapachów, korozji i zakłóceń w działaniu systemów. Automatyczne zamykanie szyb całkowicie eliminuje taki scenariusz bez udziału kierowcy. Wielu właścicieli Toyoty nawet nie zdaje sobie sprawy, że ich samochód potrafi samodzielnie chronić wnętrze przed deszczem. Często funkcja ta albo nie jest wspomniana w instrukcji, albo zależy od rynku i ustawień. W niektórych przypadkach można ją aktywować poprzez menu serwisowe. Mechanizm ten odzwierciedla filozofię Toyoty, w której samochód nie tylko wykonuje polecenia, lecz dyskretnie dba o trwałość i niezawodność, gdy kierowca zajmuje się swoimi sprawami. Numer 3. Ukryty przycisk resetu adaptacji AKPP. W wielu samochodach Toyota automatyczna skrzynia biegów nieustannie uczy się stylu jazdy właściciela. Elektronika analizuje przyspieszenia, hamowania, częstotliwość naciskania pedału gazu i dostosowuje momenty zmiany biegów do konkretnej maniery prowadzenia. Z czasem może to doprowadzić do sytuacji, w której skrzynia zaczyna pracować mniej płynnie niż wcześniej. Pojawiają się opóźnienia, szarpnięcia lub wrażenie zamyślenia, mimo że technicznie zespół pozostaje w pełni sprawny. Niewiele osób wie, że w niektórych modelach przewidziano ukrytą możliwość resetu tych adaptacji. Po wykonaniu procedury skrzynia wraca do bazowych ustawień fabrycznych i ponownie zaczyna dostosowywać się do kierowcy. Jest to szczególnie przydatne, gdy samochodem przez dłuższy czas posługiwała się inna osoba albo styl jazdy uległ radykalnej zmianie. Po resecie zmiany biegów stają się bardziej logiczne i przewidywalne, a reakcja na gaz bardziej płynna. Najczęściej taki reset wykonywany jest poprzez określoną sekwencję czynności z użyciem pedału gazu i zapłonu albo za pomocą menu serwisowego. Producent nie nagłaśnia tej możliwości, aby uniknąć nieprawidłowego użytkowania. Mimo to prawidłowy reset adaptacji potrafi wyraźnie poprawić zachowanie samochodu bez jakiejkolwiek naprawy. To kolejny przykład tego, jak Toyota ukrywa użyteczne rozwiązania głębiej niż oczekują właściciele, pozostawiając je w cieniu aż do właściwego momentu. Numer 4. Tryb awaryjnego otwierania bagażnika z kabiny. W sytuacjach awaryjnych dostęp do bagażnika może mieć kluczowe znaczenie. Rozładowany akumulator, awaria centralnego zamka lub uszkodzenie zamka klapy bagażnika potrafią całkowicie zablokować dostęp do rzeczy, narzędzi lub zestawu awaryjnego. Właśnie dlatego w wielu samochodach Toyota przewidziano ukryty tryb awaryjnego otwierania bagażnika z wnętrza pojazdu. Mechanizm ten jest realizowany na różne sposoby w zależności od modelu i typu nadwozia. W niektórych przypadkach stosowana jest specjalna dźwignia lub linka ukryta za tapicerką. W innych dostęp do zamka uzyskuje się po złożeniu tylnych siedzeń i zdjęciu niewielkiej osłony. System pozwala otworzyć bagażnik ręcznie, nawet gdy cała elektronika samochodu nie działa. Praktyczna wartość takiego rozwiązania staje się oczywista w trasie, zwłaszcza zimą lub z dala od miasta.
Możliwość szybkiego dostania się do liny holowniczej, narzędzi lub ciepłych rzeczy bez wyłamywania zamków oszczędza czas i obniża poziom stresu. Wielu właścicieli dowiaduje się o istnieniu tej funkcji przypadkiem albo zbyt późno. Toyota przewidziała ją jako element bezpieczeństwa, lecz nie kładzie na niej nacisku. Znajomość tego mechanizmu z wyprzedzeniem zamienia potencjalny problem w sytuację pod kontrolą i podkreśla przemyślaną konstrukcję samochodu. Numer 5. Funkcja automatycznego dociągania szyberdachu. W wielu samochodach Toyota wyposażonych w szyberdach zastosowano mało zauważalną, lecz niezwykle ważną funkcję automatycznego dociągania. Odpowiada ona za pełne i prawidłowe zamknięcie szyberdachu nawet w sytuacjach, gdy kierowca puści przycisk zbyt wcześnie lub mechanizm napotka opór. Elektronika kontroluje położenie szyberdachu i w odpowiednim momencie samoczynnie doprowadza go do całkowicie zamkniętej pozycji, zapewniając szczelność. Praktyczna wartość tej funkcji jest szczególnie widoczna w chłodnym okresie roku oraz podczas opadów. Jeśli szyberdach nie jest domknięty do końca, do wnętrza zaczyna przedostawać się wilgoć, zimne powietrze oraz hałas. Z czasem prowadzi to do parowania szyb, pojawiania się zapachów, a nawet korozji prowadnic. Automatyczne dociąganie zapobiega takim skutkom, gwarantując dokładne przyleganie szyby do uszczelek. Wielu właścicieli Toyoty przez lata korzysta z szyberdachu, nie zdając sobie sprawy, że samochód sam kończy ich działanie. W niektórych sytuacjach system uruchamia się również po wyłączeniu zapłonu lub uzbrojeniu alarmu. Jeśli funkcja dociągania przestaje działać, przyczyna często nie leży w awarii, lecz w rozregulowanej kalibracji. Rozwiązanie to podkreśla podejście Toyoty do komfortu i ochrony wnętrza, gdzie nawet potencjalnie wrażliwe elementy są kontrolowane automatycznie i nie wymagają stałej uwagi kierowcy. Numer 6. Ukryta kalibracja elektrycznego wspomagania kierownicy. Elektryczne wspomaganie kierownicy w samochodach Toyota nie tylko ułatwia obracanie kierownicą, lecz także stale dostosowuje się do warunków jazdy. Uwzględnia prędkość, kąt skrętu, siłę używaną przez kierowcę oraz stan systemu stabilizacji. Z czasem lub po naprawach zawieszenia może pojawić się wrażenie, że kierownica stała się cięższa, lżejsza albo reaguje mniej precyzyjnie niż wcześniej. Niewiele osób wie, że w niektórych modelach przewidziano ukrytą procedurę kalibracji elektrycznego wspomagania kierownicy. Pozwala ona systemowi ponownie określić zerowe położenie kierownicy i prawidłowo rozłożyć siłę wspomagania. Po takiej kalibracji prowadzenie staje się bardziej równomierne, znika asymetria podczas skręcania, a informacja zwrotna ulega poprawie.
Efekt jest szczególnie odczuwalny po wymianie akumulatora, wykonaniu geometrii kół lub ingerencji w układ kierowniczy. Procedura może być przeprowadzana poprzez określoną sekwencję czynności albo z użyciem trybu serwisowego. Producent nie udostępnia tej funkcji w menu użytkownika, aby uniknąć nieprawidłowej ingerencji. Prawidłowo wykonana kalibracja potrafi jednak przywrócić samochodowi poczucie precyzji i przewidywalności. To kolejna ukryta funkcja Toyoty pokazująca, jak głęboko przemyślana jest elektroniczna architektura pojazdu. Numer 7. Cichy tryb pracy alarmu nocą. W wielu samochodach Toyota przewidziano ukryty nocny tryb pracy alarmu, o którym rzadko wspomina się w instrukcjach. Jego zadaniem jest obniżenie poziomu hałasu podczas uzbrajania i rozbrajania samochodu w porze nocnej. Zamiast głośnego sygnału dźwiękowego system wykorzystuje sygnalizację świetlną lub minimalny sygnał potwierdzający, nie przyciągając zbędnej uwagi i nie przeszkadzając otoczeniu. Praktyczna wartość tego trybu jest szczególnie odczuwalna na osiedlach mieszkaniowych oraz na parkingach podziemnych. Głośne sygnały nocą irytują ludzi i często stają się przyczyną konfliktów. Cichy tryb pozwala korzystać ze wszystkich funkcji ochrony bez powodowania dyskomfortu akustycznego. Jednocześnie poziom zabezpieczenia pojazdu nie ulega obniżeniu. Czujniki uderzenia, przechyłu i otwarcia działają w standardowym trybie. W wielu przypadkach aktywacja cichego trybu następuje automatycznie w określonym przedziale czasowym albo jest włączana poprzez kombinację czynności z użyciem kluczyka lub przycisków w kabinie. Niektórzy właściciele odkrywają tę funkcję przypadkowo dopiero po latach użytkowania. Odzwierciedla ona filozofię Toyoty, w której uwaga skupia się nie tylko na niezawodności, lecz także na społecznym aspekcie korzystania z samochodu. Auto pozostaje chronione, a kierowca zachowuje spokój, nie obawiając się obudzenia całej okolicy jednym naciśnięciem przycisku. Numer 8. Automatyczne składanie lusterek przy uzbrajaniu alarmu. Funkcja automatycznego składania lusterek bocznych podczas uzbrajania samochodu jest jedną z najbardziej użytecznych ukrytych funkcji Toyoty. Uruchamia się natychmiast po zamknięciu drzwi i delikatnie składa lusterka do karoserii. Jest to nie tylko wygodne, ale również bardzo praktyczne, zwłaszcza w warunkach ciasnych parkingów i wąskich podwórek. Złożone lusterka zmniejszają ryzyko przypadkowych uszkodzeń ze strony pieszych, rowerów lub innych pojazdów. Zimą funkcja ta pomaga także chronić mechanizm przed oblepianiem śniegiem i lodem, a latem przed przypadkowymi uderzeniami. Dodatkowo wizualnie złożone lusterka stanowią sygnał, że samochód faktycznie został uzbrojony, co zwiększa poczucie pewności kierowcy. W wielu modelach Toyoty funkcja ta jest dostępna, lecz może być domyślnie wyłączona albo zależna od wersji wyposażenia. W niektórych przypadkach aktywuje się ją poprzez ustawienia pojazdu lub za pomocą diagnostyki. Właściciele często dowiadują się o niej przypadkiem albo po sugestii w serwisie. Automatyczne składanie lusterek to przykład prostego rozwiązania inżynieryjnego, które podnosi komfort użytkowania i chroni samochód bez udziału kierowcy, działając cicho i niezauważalnie każdego dnia.
Numer 9. Sekretny tryb serwisowy klimatyzacji. W samochodach Toyota system klimatyzacji potrafi znacznie więcej niż tylko chłodzić lub ogrzewać powietrze. W module sterującym ukryto tryb serwisowy przeznaczony do diagnostyki i sprawdzania działania wszystkich komponentów. Tryb ten pozwala systemowi samodzielnie testować czujniki temperatury, klapy nawiewu, wentylatory oraz poprawność rozdziału strumieni powietrza. Dla przeciętnego kierowcy pozostaje on niewidoczny, ponieważ nie jest wyprowadzony do standardowego menu. Praktyczna użyteczność trybu serwisowego ujawnia się przy pojawieniu się nietypowych objawów. Kabina może nagrzewać się nierównomiernie, powietrze może być kierowane w niewłaściwą strefę, pojawia się parowanie szyb albo klimatyzacja zaczyna działać z opóźnieniem. Często nie jest to awaria, lecz rozkalibrowanie klap lub czujników. Tryb serwisowy pozwala systemowi ponownie określić skrajne położenia i przywrócić prawidłowe działanie bez demontażu deski rozdzielczej. W większości przypadków aktywacja odbywa się poprzez określoną kombinację przycisków klimatyzacji i zapłonu. Producent nie nagłaśnia istnienia tego trybu, aby uniknąć przypadkowych działań. Mimo to jego umiejętne wykorzystanie pozwala szybko ocenić, czy system działa poprawnie i uniknąć niepotrzebnych wizyt w serwisie. Ten ukryty mechanizm pokazuje, że Toyota wyposaża swoje samochody w narzędzia samokontroli, zaprojektowane z myślą o długiej i stabilnej eksploatacji w każdych warunkach. Numer 10. Funkcja autodiagnostyki zestawu wskaźników. Zestaw wskaźników Toyoty to nie tylko prędkościomierz i kontrolki, lecz pełnoprawny moduł elektroniczny z funkcją autodiagnostyki. W jego wnętrzu przewidziano ukryty tryb, który pozwala sprawdzić działanie wskazówek, wyświetlaczy i lampek bez podłączania zewnętrznego sprzętu. Tryb ten został pierwotnie stworzony do kontroli fabrycznej i obsługi serwisowej, lecz pozostaje dostępny także podczas normalnej eksploatacji. W trakcie autodiagnostyki wskazówki wykonują pełny zakres ruchu, ekrany wyświetlają symbole testowe, a kontrolki zapalają się kolejno. Umożliwia to natychmiastowe wykrycie niesprawnej lampki, przesuniętej wskazówki lub błędu wyświetlacza. Taka kontrola jest szczególnie przydatna po wymianie akumulatora, ingerencji w instalację elektryczną lub przy podejrzeniu nieprawidłowych wskazań prędkości i obrotów. Wielu kierowców przez lata nie zdaje sobie sprawy z istnienia tej funkcji i porusza się z częściowo niesprawną sygnalizacją. Autodiagnostyka pozwala wcześniej wykryć problem i uniknąć sytuacji, w której ważne ostrzeżenie pozostaje niezauważone. Aktywacja trybu odbywa się poprzez określoną sekwencję czynności z użyciem przycisków zestawu wskaźników i zapłonu. Funkcja ta podkreśla podejście Toyoty do niezawodności, w którym nawet wskaźniki potrafią samodzielnie się sprawdzić bez udziału sprzętu serwisowego. Numer 11. Ukryte podświetlenie wnętrza przy podejściu do samochodu.
W wielu samochodach Toyota zastosowano ukrytą funkcję podświetlenia wnętrza, która aktywuje się jeszcze przed zajęciem miejsca przez kierowcę. Podczas podejścia do auta i zdejmowania go z alarmu system delikatnie włącza oświetlenie kabiny, podświetlenie przestrzeni na nogi oraz wybranych elementów wnętrza. Tworzy to komfortową i bezpieczną strefę wokół pojazdu, ułatwiając orientację po zmroku. Praktyczna wartość takiego podświetlenia jest szczególnie zauważalna nocą, na nieoświetlonych podwórkach oraz na parkingach podziemnych. Kierowcy łatwiej dostrzec przedmioty na podłodze, nie zahaczyć o próg i wygodnie zająć miejsce w kabinie. Dodatkowo miękkie światło zmniejsza gwałtowny kontrast między ciemnością a jasnymi reflektorami, pomagając oczom szybciej się zaadaptować. Ogranicza to napięcie i zwiększa koncentrację przed rozpoczęciem jazdy. Wielu właścicieli Toyoty odbiera to podświetlenie jako zwykłe działanie oświetlenia wnętrza i nie zdaje sobie sprawy, że włącza się ono wcześniej i zostało zaprojektowane jako osobna funkcja komfortu. W zależności od modelu i wersji wyposażenia może działać automatycznie lub być konfigurowane w menu. Czasami uznawane jest za element dekoracyjny, choć w rzeczywistości stanowi część systemu wygody i bezpieczeństwa. Takie podświetlenie podkreśla dbałość Toyoty o detale, czyniąc proces wsiadania do samochodu spokojnym i przewidywalnym nawet w całkowitej ciemności. Numer 12. Ochrona rozrusznika przed przypadkowym ponownym uruchomieniem. W samochodach Toyota zastosowano ważne, lecz niemal niezauważalne zabezpieczenie rozrusznika przed ponownym uruchomieniem pracującego silnika. Funkcja ta zapobiega sytuacji, w której kierowca z przyzwyczajenia lub w pośpiechu przekręca kluczyk albo naciska przycisk startu, nie zauważając, że silnik już pracuje. Bez takiej ochrony rozrusznik mógłby zostać ponownie włączony, co prowadzi do silnych obciążeń mechanicznych i przyspieszonego zużycia. Gdy silnik jest już uruchomiony, elektronika blokuje przekazanie sygnału do rozrusznika. Nawet jeśli kierowca spróbuje ponownie aktywować rozruch, system po prostu zignoruje polecenie. Chroni to wieniec koła zamachowego, bendiks rozrusznika oraz silnik elektryczny przed udarowymi obciążeniami. Zabezpieczenie to jest szczególnie istotne zimą, gdy rozruch wiąże się ze zwiększonym oporem i dodatkowymi obciążeniami dla wszystkich elementów układu startowego. Większość kierowców nawet nie zastanawia się nad istnieniem tej funkcji, uznając ją za coś oczywistego. Tymczasem w starszych samochodach pozbawionych takiej ochrony przypadkowy ponowny rozruch często kończył się kosztowną naprawą. Toyota wprowadziła ten mechanizm jako element ogólnej koncepcji niezawodności i trwałości. Ochrona rozrusznika działa stale i niezauważalnie, lecz to właśnie takie ukryte rozwiązania pozwalają samochodowi służyć dłużej bez zbędnych awarii i ingerencji. Numer 13.
Tryb rozgrzewania silnika bez podwyższonych obrotów. W niektórych samochodach Toyota zastosowano specjalny algorytm zimnego rozruchu, w którym silnik rozgrzewa się bez gwałtownego podnoszenia obrotów. W przeciwieństwie do starszych systemów, gdzie po uruchomieniu jednostka automatycznie wchodziła na zawyżone obroty, nowoczesna elektronika kontroluje ten proces w znacznie bardziej delikatny sposób. Sterownik uwzględnia temperaturę otoczenia, stan oleju oraz akumulatora, utrzymując obroty w bezpiecznym zakresie. Praktyczna korzyść takiego trybu polega na zmniejszeniu zużycia silnika w najbardziej wrażliwym momencie jego pracy. Zimny olej jest gęsty i nie od razu dociera do wszystkich kanałów, a wysokie obroty w tym czasie jedynie zwiększają tarcie. Łagodne rozgrzewanie pozwala olejowi stopniowo dotrzeć do stref roboczych, ustabilizować ciśnienie i zmniejszyć obciążenie zespołu tłokowo-cylindrowego. Jest to szczególnie istotne zimą oraz przy częstych, krótkich przejazdach. Wielu kierowców błędnie uważa, że podwyższone obroty oznaczają szybsze i prawidłowe rozgrzewanie. W praktyce prowadzi to jedynie do przyspieszonego zużycia i zwiększonego spalania. Tryb płynnego rozgrzewania, zaprojektowany przez inżynierów Toyoty, działa niezauważalnie i nie wymaga żadnych działań ze strony kierowcy. Po prostu wykonuje swoją pracę, chroniąc zasoby silnika. To kolejny przykład, jak samochód sam dba o swoją trwałość, nie wymagając od właściciela specjalnej wiedzy ani nawyków. Numer 14. Automatyczne wyłączanie tylnej wycieraczki podczas jazdy wstecz. W samochodach Toyota wyposażonych w tylną wycieraczkę zastosowano mało widoczną, lecz bardzo praktyczną funkcję związaną z jazdą na biegu wstecznym. Gdy przednie wycieraczki są włączone, a kierowca przełącza selektor w tryb cofania, system automatycznie uruchamia tylną wycieraczkę. Jednak w określonych warunkach elektronika potrafi ją również wyłączyć, chroniąc mechanizm przed zbędnym obciążeniem. Logika ta jest szczególnie przydatna zimą oraz podczas brudnej pogody. Tylna wycieraczka często pracuje w trudnych warunkach, gdy szyba pokryta jest śniegiem, lodem lub gęstym brudem. Automatyczne sterowanie zapobiega tarciu na sucho po szkle i zmniejsza ryzyko uszkodzenia pióra lub silniczka. Jeśli system uzna, że czyszczenie nie jest potrzebne albo mogłoby zaszkodzić, koryguje pracę wycieraczki bez udziału kierowcy. Wielu użytkowników odbiera to jako losowe zachowanie systemu, nie zdając sobie sprawy, że stoi za nim przemyślany algorytm. Funkcja ta zwiększa niezawodność mechanizmu i wydłuża żywotność wycieraczki, zwłaszcza przy częstych manewrach parkingowych. Kierowca nie musi zastanawiać się nad włączaniem lub wyłączaniem tylnej wycieraczki, samochód sam dostosowuje się do sytuacji. To drobny detal, lecz właśnie takie rozwiązania sprawiają, że codzienna eksploatacja Toyoty staje się wygodniejsza i bardziej przewidywalna.
Numer 15. Ukryte ustawienia czułości pedału gazu. W wielu samochodach Toyota elektroniczny pedał gazu nie działa jedynie jako element mechaniczny, lecz jako część złożonego systemu sterowania napędem. Jednostka sterująca analizuje prędkość, obciążenie oraz styl jazdy i dostosowuje reakcję pedału do konkretnych warunków. Oprócz automatycznej adaptacji w systemie przewidziano jednak ukryte ustawienia czułości, które wpływają na to, jak gwałtownie samochód reaguje na naciśnięcie gazu. Z czasem kierowca może zauważyć, że auto stało się zbyt ospałe albo przeciwnie, szarpane podczas ruszania. Często nie wynika to z usterki, lecz z faktu, że elektronika nauczyła się agresywnego lub nadmiernie spokojnego stylu jazdy. Ukryta kalibracja pozwala zresetować lub skorygować te parametry, przywracając pedałowi bardziej logiczną i przewidywalną reakcję. Po takiej regulacji przyspieszanie staje się płynniejsze, znikają szarpnięcia w korkach, a prowadzenie samochodu jest odczuwane jako bardziej kontrolowane. Zazwyczaj parametry te nie są dostępne w menu użytkownika i można do nich dotrzeć jedynie poprzez określoną sekwencję czynności albo tryb serwisowy. Producent celowo ukrywa tę funkcję, aby zapobiec przypadkowym zmianom. Mimo to odgrywa ona istotną rolę w odczuciach z jazdy. Prawidłowo ustawiona czułość pedału gazu zmniejsza obciążenie układu napędowego, podnosi komfort i sprawia, że zachowanie samochodu staje się bardziej stabilne w codziennych warunkach.